Siad BADDHAKONASANY. Baddha oznacza ściągnięty, chwycony kąt kona. Czy powściągnięty kąt, gdzie podeszwy stóp połączone są ze sobą bardzo silnym związkiem. Kolana i uda i biodra otwierają się dzięki pracy stóp, natomiast dłonie w tym ułożeniu podpierają plecy, ułatwiając utrzymanie pozycji. Dokończ, pokażemy bokiem siad BADDHAKONASANY, czyli z siadu Dandasany zginamy nogi, łączymy podeszwy stóp w okolicy pośladków. Następnie przenosimy dłonie do tyłu, podnosimy biodra, jednym przesunięciem bioder do pięt umieszczamy miednicę w lepszym położeniu. Używając dłoni z tyłu miednicy podnosimy plecy, podnosimy boki ciała, otwieramy klatkę piersiową i pozostajemy kilka minut, żeby doświadczać działania asany zarówno na rejon miednicy przy użyciu nóg, na klatkę piersiową przy użyciu rąk, na przepływ oddechu w związku z otwieranymi biodrami, rozluźnianiem brzucha, chowaniem okolicy krzyżowej, otwieraniem okolicy piersiowej, rejonu mostka, pach, obojczyków. Utrzymujemy twarz skierowaną do przodu, rozluźnione gałki oczne i opuść pozycję. Dla osób, u których kolana są bardzo wysoko, biodra odchylone, siadamy wyżej. Najprostszą pomocą jest klocek, więc układając biodra na klocku w siadzie Dandasany, zginamy nogi, umieszczamy stopy jak najbliżej, ponieważ to jest trudno przesunąć biodra po klocku w przód, więc ściągamy stopy do bioder, chwytamy za paluchy stóp, unosimy klatkę piersiową, kierujemy ramiona barki w tył na zewnątrz. Ruch ud wzdłuż kości, od pachwin do kolan i bardzo mocna rotacja ud od wewnętrznych do zewnętrznych. Obserwuj, czy uda rolują się od pachwin na zewnątrz, potem oddalając od pachwin do środkowych ud, od wewnętrznego do zewnętrznego i ostatecznie, czy wewnętrzne kolano kieruje się do zewnętrznego kolana, korzystając z rotacji uda. I czy mięśnie łydek rolują się od tyłu do przodu, otwierając w ten sposób dolną część kolana. Opuść pozycję, pokażemy jeszcze raz z przodu, siedząc na klocku.
Więc z siadu Dandasany łączymy stopy podeszwami blisko pośladków. Umieszczamy stopy dokładnie w osi środkowej miednicy. Trudniejsze biodro będzie wypychało stopę łatwiejszego biodra na zewnątrz, więc staraj się utrzymać stopy dokładnie w osi miednicy. Jeśli trzeba, jeśli nie sięgasz do stóp, używamy paska, żeby objąć od tyłu i mieć dłuższą rękę w ten sposób. Ręce są bardzo ważne teraz, bo za pomocą rąk możesz stabilizować stopy, poczuć ich ugruntowanie, otwierać biodra, unosić klatkę piersiową. Wydłuż kręgosłup. Miękko, spokojnie oddychaj. Długi wdech, długi wydech. Puść stopy, przenieś ręce do przodu, do Parvatasany. W siadzie BADDHAKONASANY stosujemy różne warianty. Parvatasany, wdech do góry. Zmień ułożenie palców dłoni, podnosząc jeszcze raz ręce. Urdhva Hasta, wdech. Opuść dłonie przed stopy i spróbuj zrobić skłon w przód w siadzie BADDHAKONASANY. Te warianty Urdhva Hasta pokazane przed chwilą i wariant skłonu w Baddha Konasanie znacząco poprawiają funkcję bioder siadu Baddha Konasany, więc warto przy okazji siadu Baddha Konasany wykonać to. I na wdechu podnieś, wyprostuj nogi do siadu Dandasany.